Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami na pochodne. I rozpoczynamy, moi drodzy. Na tablicy mamy przedstawiony dosyć ciekawy przykład funkcji. Mamy tutaj do czynienia z funkcją z, która, jak widzimy, zależna jest od funkcji, od zmiennej u, czyli zapiszemy sobie, że nasze z zależy od u. Jak zabrać się za to zadanie? No więc, moi drodzy, jak się przyjrzycie tej funkcji, to nie dość, że ona składa się z ułamka, to jeszcze zarówno w liczniku, jak i w mianowniku tego ułamka znajdują się funkcje trygonometryczne, a dokładniej znajduje się tangens w różnych kombinacjach. I jak poradzić sobie z takim przykładem? Na początku musimy się na pewno nastawić, że będziemy tu liczyć pochodną ilorazu, czyli trzeba będzie ten wzór odpowiednio rozbudować. A następnie, moi drodzy, musimy się nastawić, że trzeba będzie tutaj liczyć pochodne złożone, ponieważ gdybyśmy chcieli się zabrać chociażby za tangens do trzeciej u, no to tego wzoru, tego we wzorze w tablicach nie ma, więc musimy to policzyć pochodną złożoną. No więc powoli, powoli, uważnie będziemy zabierać się za liczenie naszej pochodnej, czyli na początku stosujemy wzór na pochodną ilorazu, czyli mamy policzyć pochodną licznika. Pochodna z licznika, ją sobie zapiszemy w nawiasie, to będzie co? Pochodna z 3 razy tangens u i tu możemy skorzystać ze wzoru na pochodną tangensa, czyli to będzie 3 przez cosinus kwadrat u minus i pochodna z tangens do trzeciej u, czyli to jest pochodna złożona. Na początku liczymy pochodną najbardziej zewnętrzną, czyli u nas to jest potęga, bo ona wpływa bezpośrednio na każdy pozostały element tego wyrażenia, czyli pochodna z potęgi, czyli na początku wyłączamy ją przed, mamy tangens kwadrat u razy i, moi drodzy, pochodna z tangensa, czyli 1 przez cosinus kwadrat u. Czyli to jest, moi drodzy, pochodna z naszego licznika. Teraz mamy razy i niezmieniony mianownik, czyli 1 minus 3 tangens kwadrat u minus i teraz niezmieniony licznik, czyli mamy 3 tangens u minus tangens do trzeciej u razy pochodna mianownika. Pochodna z jedynki to jest 0, czyli nie wpisujemy, minus i pochodna z 3 tangens kwadrat u to jest także pochodna złożona, czyli funkcja zewnętrzna to tutaj jest także potęga, czyli pochodna z potęgi, czyli tak trójkę przypisujemy razy pochodna z potęgi, czyli wyrzucamy ją przed, czyli 2 tangens 2 minus 1, czyli 1, ale nie piszemy tego, argument bez zmian, razy pochodna z tangensa, czyli 1 przez cosinus kwadrat u.
I to jest, moi drodzy, nasz licznik i w mianowniku mamy mianownik do kwadratu, czyli będzie to 1 minus 3 tangens kwadrat u do kwadratu. I teraz, moi drodzy, sobie to rozbijemy i doprowadzimy to do momentu, w którym nie trzeba będzie jakoś bardzo mocno tego wszystkiego tutaj rozbijać. Pamiętajcie, żeby liczyć pochodną, a przede wszystkim przekształcać jej wynik do momentu, w którym na pewno wiecie, że dzieje się coś, co rozumiecie. Bo jeżeli nagle wskakują wzory i przekształcenia, których naprawdę nie macie pojęcia skąd są, po prostu zostawcie. Najważniejsze, żebyście dobrze policzyli pochodną, a resztę, jeżeli możecie, to lepiej tych błędów tutaj nie mnożyć. Czyli sobie teraz wymnożymy nawiasy, czyli to będzie 3 cosinus kwadrat u razy 1, czyli mamy 3 przez cosinus kwadrat u minus 3 przez cosinus razy 3 tangens kwadrat, czyli to będzie 9 tangens kwadrat u przez cosinus kwadrat u. I teraz drugi, czyli minus 3 tangens kwadrat u razy 1 przez cosinus kwadrat u, czyli to będzie minus 3 i tego tangensa kwadrat u sobie wrzucimy w licznik i tu będzie cosinus kwadrat u, minus i minus da mi plus, 3 razy 3 będzie 9 i tu będzie tangens aż do czwartej u przez cosinus kwadrat u. Czyli tutaj mamy z głowy. I teraz, moi drodzy, lecimy do drugich nawiasów, czyli to będzie tak, minus 6, tutaj będzie minus 3 razy 2, czyli tak, minus i minus, czyli będzie plus, 3 razy 6 to będzie 18, tangens razy tangens to będzie tangens kwadrat u przez cosinus kwadrat u. I tutaj mamy znowu następny czynnik, czyli minus i minus daje plus i minus to będzie minus 6 tangens do trzeciej razy tangens to będzie tangens do czwartej u przez, moi drodzy, cosinus kwadrat u. Jeszcze raz rzućmy okiem, zobaczmy, czy nam się zgadzają wszystkie stałe, zwłaszcza i znaki, ale się zgadzają. I teraz, moi drodzy, będziemy próbowali tutaj redukować wyrazy podobne w liczniku. No a nasz mianownik na razie zostawiamy bez zmian i on też do samego końca pozostanie bez zmian. Czyli to będzie 1 minus 3 tangens kwadrat u do kwadratu. I teraz, moi drodzy, tak. Mamy wyrazy podobne, czyli minus 9 tangens kwadrat u, bo mianowniki wszyscy mają takie same, więc możemy tutaj jeszcze tu odjąć, czyli będzie minus 12 plus 18, moi drodzy, to będzie 6 tangens kwadrat u, czyli to się równa.
6 tangens kwadrat u przez cosinus kwadrat u. Czyli to mamy z głowy. Tutaj jest plus 9 tangens do czwartej minus, czyli to będzie plus 3 tangens do czwartej u przez cosinus kwadrat u i na końcu zostaje plus 3 przez cosinus kwadrat u i to wszystko jeszcze przez nasz mianownik. I to jest ten etap, kiedy możecie się zatrzymać i powiedzieć, że już więcej nie robicie. My, moi drodzy, tutaj sobie jeszcze się pobawimy troszeczkę z tymi przekształceniami. Będziemy wykorzystywać różne działania, natomiast mówię, jeżeli już nie czujecie się na siłach, to po prostu to w tym momencie pozostawcie. My sobie, moi drodzy, wyłączymy teraz w liczniku przed nawias, wyłączymy sobie 3 przez cosinus kwadrat u razy. I tak, tu zostanie 2 tangens kwadrat u, potem tu zostanie plus tangens do czwartej u i plus 1. I nasz mianownik zostawiamy bez zmian, czyli 1 minus 3 tangens kwadrat u do kwadratu. I teraz, moi drodzy, tu stanie się coś bardzo ciekawego. Jeżeli sobie zamienicie kolejnością ten element z tym, czyli to będzie tangens do czwartej u, dodać 2 tangens kwadrat u, dodać 1, to tu powstanie wzór skróconego mnożenia, czyli przepisujemy sobie 3 przez cosinus kwadrat u razy i ten wzór skróconego mnożenia to będzie kwadrat sumy, gdzie naszym a będzie tangens kwadrat u, a naszym b, moi drodzy, będzie 1, czyli będzie plus 1 i do kwadratu, czyli zwinęliśmy to sobie tutaj odpowiednim wzorem. Dlaczego to zrobiliśmy? Bo jeżeli zwiniemy to w takim wzorem i chcemy tutaj uprościć, to możemy, moi drodzy, zrobić bardzo ciekawą rzecz. Otóż tu możemy zastosować wzór skróconego mnożenia, przepraszam, możemy przedstawić nasz tangens razy sinus przez cosinus. I tutaj wtedy będzie sinus kwadrat u przez cosinus kwadrat u dodać 1. Jeżeli tu sobie wówczas te wyrażenia sprowadzicie do wspólnego mianownika, czyli będzie sinus kwadrat u przez cosinus kwadrat u dodać cosinus kwadrat przez cosinus kwadrat, to okaże się, że tu ostatecznie powstanie Wam 1 przez cosinus kwadrat u do drugiej, czyli 1 przez cosinus do czwartej u. Czyli to będzie, moi drodzy, 3 przez cosinus kwadrat u, to wyrażenie zostaje, razy 1 przez cosinus do czwartej u. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie sobie spokojnie to wszystko po kolei zapisać, żebyście nie robili w pamięci, jeżeli tego nie widzicie. Gdzieś nawet na kartce obok cokolwiek albo w kolejnej linijce, ja po prostu nie chciałam tego rozpisywać razem z tym całym dobrobytem, który musimy przepisać razem z tym.
Czyli musicie po prostu zamienić to na sinus przez cosinus, ale że jest kwadrat, to będzie sinus kwadrat przez cosinus kwadrat. I teraz, moi drodzy, ja po prostu mogę sobie to ścieśnić, że tak powiem. Cosinus kwadrat razy cosinus do czwartej to będzie cosinus do szóstej, czyli to będzie ostatecznie 3 przez cosinus do szóstej u przez 1 minus 3 tangens kwadrat u do kwadratu. I teraz możecie jeszcze ewentualnie ostatnią rzeczą zrobić jest to, żeby wrzucić ten mianownik razem z tym, żeby nie było piętrowego ułamka. My natomiast tutaj to zostawimy, bo tak na dobrą sprawę można tu zrobić jeszcze naprawdę parę rzeczy, które związane są z różnymi przekształceniami trygonometrycznymi. Ale jak już wspominałam, grunt, żebyście wiedzieli, jak wyliczyć pochodną. Reszta to jest jakby wasza wiedza z liceum i nie tylko, więc tutaj po prostu jak się czujecie do tego momentu róbcie. To jest, moi drodzy, koniec naszego zadania. Jak widzicie, czasami pochodne zajmują troszeczkę więcej czasu niż zazwyczaj. Ja zachęcam Was do innych zadań związanych z pochodnymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie i wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.